Przemoc nie istnieje w próżni. Sprzyja jej określona kultura i oczekiwania społeczne. W Polsce wciąż silne są stereotypy. Żona powinna być wyrozumiała i znosić złe humory męża. Czy najważniejsza jest rodzina, rozwód jest niedopuszczalny. To bardzo powszechne przekonania wielu osób. Kobiety często słyszą od własnej rodziny, znajomych czy duchownych, że rozwód to wstyd lub że musi przecierpieć. Centrum Praw Kobiet podkreśla, że taki nacisk społeczny powoduje, że kobiety ukrywają przemoc. Często czują wstyd, że nie poradziły sobie z własnym małżeństwem. Istotnym czynnikiem jest też uzależnienie finansowe. Raporty pokazują, że kobiety pozostające w domach z dziećmi często nie mają własnych pieniędzy ani możliwości samodzielnego życia. Jeśli zdecydują się odejść, ryzykują ubóstwem, utratą dachu nad głową lub nawet odebraniem dzieci przez sąd. W efekcie zostają, bojąc się, że bez partnera sobie nie poradzą. Jeśli doświadczasz przemocy fizycznej, psychicznej, seksualnej czy ekonomicznej, to nie jest twoja wina. Masz prawo do godności. Masz prawo żyć bez strachu. Masz prawo powiedzieć dość. Nie musisz mieć gotowego planu. Wystarczy pierwszy krok. Czasem to po prostu powiedzenie sobie potrzebuję pomocy. W Polsce są miejsca, które powstały właśnie po to, by wspierać kobiety w takich sytuacjach. Są to między innymi Centrum Praw Kobiet, gdzie otrzymasz bezpłatną pomoc psychologiczną, prawną, a czasem również schronienie. Niebieska Linia dostępna przez całą dobę, a także Feminoteka, Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę oraz lokalne ośrodki interwencji kryzysowej.